Dzień dobry, witam się z Wami szóstego grudnia, z tej strony Karolina. Będziemy otwierać sobie dzisiaj paczuszkę z piątego i szóstego grudnia, ale zanim nastąpi ten bardzo przyjemny moment w przeciągu ostatnich kilku dni, najlepszy chyba moment przy nagrywaniu filmików, to chciałabym Was serdecznie zaprosić do udziału w takiej inicjatywie hashtagowej, żeby sobie skorzystać z, z naszego hashtagu, z który wymyśliłyśmy razem z Karoliną z kanału Lubię Haftować. Wciągnęłam w ten pomysł również Klaudię, kwietniową babeczkę, żeby powiedziała o tym na swoim kanale i mam nadzieję, że weźmiecie udział w tej hashtagowej zabawie razem z nami. Ten hashtag to jest haft Xmas dwadzieścia cztery. Pod tym hashtagiem fajnie by było, gdybyście umieścili swoje prace, które w tym okresie grudniowym haftujecie. Wszystkie postępy grudniowe, zimowe, świąteczne, wszystko, co Wam w duszy gra i mam nadzieję, że razem z nami pokażecie, co tam u Was zagościło na tamborku. Tego hashtagu możecie używać na Facebooku, na Instagramie. Jeżeli nie prowadzicie kanału na YouTubie, to tamte pozostałe kanały również są ok i będzie nam miło, jeżeli weźmiecie w tym udział i pokażecie. Bardzo fajnie będzie można sobie zobaczyć, co u kogo w tym czasie <laughs> gdzieś tam szaleństwie grudniowym gości, zainspirować się, a może nawet gdzieś powstaną jakieś nowe plany. My z Klaudią akurat będziemy haftowały ten sam wzorek Świętego Mikołaja, który pasuje właśnie do, święte, do Mikołajki, tej, którą pokazywałam Wam ostatnio. Będziemy haftowały. Jestem bardzo ciekawa, jaki materiał Klaudia wybierze, a postępy z tych haftów będziemy Wam pokazywały w grudniowych filmikach, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak nam to wyjdzie i jak zaprezentujemy swoje hafty, ja jak i Klaudia, to serdecznie zapraszam. Karolina ma swoje plany grudniowe, więc również będzie się u niej hafciarsko działo, więc serdecznie również zapraszam do oglądania jej filmów i mam nadzieję, że będzie to dla Was również taki przyjemny czas, jak i dla nas. Bardzo fajnie byłoby zobaczyć, co tam u Was na tych tamborkach gości i również się zainspirować. A dzisiaj teraz pokażę Wam, co u mnie zagościło w ostatnich dniach, wczoraj i dzisiaj, jakie postępy malutkie zaszły. Na mojej małej zawieszce na dimku choinki już jest tyle.
I został tu jeszcze tylko spód choinki i prezenty, no i backstitch i będzie zrobione. Więc tyle, tak już wygląda prawie skończony mój ornamencik z prawie, no prawie nie prawie, no jeszcze troszeczkę zostało, ale mam nadzieję, że mm, to jest na tyle przyjemny hafcik, że mam nadzieję, że to szybko pójdzie. Y, Tutaj również troszeczkę się pozmieniało, jeżeli chodzi o sklep z Dimension. W tym sklepiku tutaj już się wymurował mur, <laughs> także już jest ceglana ściana prawie skończona. Jeszcze tylko troszeczkę tutaj zostało tych pojedynczych, pojedynczą niteczką pół krzyżyków i to już będzie skończone. Zostanie tylko ten szyld tutaj do, um, właściwie można powiedzieć, że dach bardziej, bo tutaj jest tylko niebieskim i białym kolorem i już będzie krzyżykowo i półkrzyżykowo. To już będzie wszystko skończone. Zostanie już później tylko backstitch. Także tak się y, y, klasują, klasują, nie. Tak wyglądają moje prace. Wybaczcie, ale mam dzisiaj y, jakiś taki problem z wysłowieniem się i muszę uważać, bo coś mój język dzisiaj się plącze niesamowicie. Y, I teraz te hafty, które, mm, które są obecnie, to będą jeszcze, ale będą jeszcze nowe starty. To zobaczycie sobie w kolejnych filmach, mm, które starty, jak to będzie wyglądało. A teraz przejdźmy szybciutko do y, paczuszki z piątego grudnia. Już tutaj otwieram. Mamy piąty. Cóż tu jest? O, coś, ale ładniutkie. W małej torebeczce jakieś guziczki. Guziczki? Guzi-, nie wiem nawet jak to nazwać, ale śliczne ornamenty. Czy wy to widzicie, jakie to jest cudne? O, ja cię kręcę. Jakie to jest malutkie i śliczne. I w ogóle ten mm, kwiatuszek też jest, to chyba słonecznik. Y, śliczny. Boże, jakie to jest śliczne. Trzeba będzie coś ładnego y, wymyśleć. Ale bardzo dziękuję, bardzo, bardzo ładne. Y, guziczko, zawieszki, y, śliczniutkie. Ja je sobie tutaj schowam, bo ja mam y, tendencję do zgubienia jakichś maluszków. I otwórzmy sobie dzień szósty. Dzień szósty mamy, o, karteczkę. W dniu szóstym mamy zajrzyj do pudełka z prezentami.
To chyba jest szóstka, bo dziewiątka też jest tak e, napisana bardzo podobnie, ale to chyba jest e, szóstka. Ja obstawiam, że to będą nożyczki, czyli coś, co tygryski lubią najbardziej. Hafciarskie nożyczki. Chyba, nie wiem, tak mi się, tak mi się zdaje. Ale zaraz odpakujemy. Ups! I zobaczymy. Widzicie, dzisiaj nawet jestem trochę niezdarna. Ale będziemy odpakowywać. Jeszcze się przykleiłam do wstążki. O, są nożyczki, dobra. Jakie ładne. A widzicie tą szpilę? Ale będą cięły. Ulala. Jakie ładne. Światło się odbija, ale mam nadzieję, że, że widzicie te wszystkie elementy, które są ozdobne na tych, na tych nożyczkach. Ja bardzo lubię nożyczki. Nawet moje tutaj sobie też już przygotowałam. Ja lubię takie właśnie ozdobne nożyczki. Te są ogromne, ale te są takie malutkie. Śliczne są, bardzo ładne. Naprawdę moja, y, moja Mikołajka zadbała o to, żeby te prezenty były bardzo takie y, eleganckie y, i będą się świetnie prezentowały do wszystkich zdjęć i publikacji. Także ja jestem pod wrażeniem tego, jak tutaj przemyślane te prezenty moja Mikołajka przygotowała. Bardzo dziękuję. Śliczne są te, a powiem Wam, że takie nawet, no nie, nie są takie ciężkie. Myślałam, że są cięższe, ale są śliczne. Bardzo ładne. Chyba będę musiała sobie zorganizować jakieś pudełko eksponujące wszystkie moje y, nożyczki, ale te są bardzo, bardzo ładne. Y, no i na koniec y, również chciałam podziękować mojej Mikołajce oczywiście za śliczne prezenty, ale chciałam też y, wprowadzić małe zmiany w publikacji filmików, ponieważ filmiki teraz będę publikowała co dwa dni, czyli kolejny pojawi się ósmego, później dziesiątego, dwunastego, czternastego, szesnastego, osiemnastego, dwudziestego, dwudziestego drugiego i dwudziestego czwartego pojawią się kolejne filmy. Dlaczego tak? Dlatego, że jest to dla mnie troszeczkę kłopotliwe tak nagrywać codziennie, a chciałabym też jeszcze dodatkowo pokazać jakieś postępy z prac, a też dorzucić do tego jakieś hafty, a nie tylko Czterominutowe otwieranie prezentu i, i to koniec. Dlatego jak będę nagrywała co dwa dni, no to tutaj będę mogła już pokazać jakieś, jakieś postępy w moich pracach, jakieś nowości. No i tutaj też tych nowości w tym grudniu będzie, bo hafciarsko ten grudzień jest dla mnie bardzo, bym powiedziała, szalony w planach. Ale o tych planach powiemy sobie następnym razem. Na dzień dzisiejszy serdecznie dziękuję. Bardzo Wam dziękuję również, że zajrzeliście tutaj do mnie i za tę chwilę, którą ze mną spędziliście. Mam nadzieję, że postawiliście w międzyczasie kilka krzyżyków albo chociaż się napiliście łyka kawy i było to dla Was, jak również i dla mnie, ogromna przyjemność. Także do zobaczenia za dwa dni, czyli ósmego grudnia. Buziaki, trzymajcie się ciepło.